Powiatowego Stefana Pitucha, pana komendanta Straży Stoczni Remontowej w Gdańsku Jarosława Jarackiego. Otrzymujemy od pana Jarosława dużo pomocy, dużo takiej organizacyjnej, sprzętowej. Ogromnie panie Jarosławie dziękujemy. Proszę państwa, bardzo, bardzo dużo pomocy od wielu lat. No niemalże od zawsze, chyba tak pamiętamy. Andrzeju, ty dłużej w Straży Pożarnej działasz, to masz na pewno tą pamięć głębszą odnośnie tej pomocy. To jest pomoc z nadleśnictw wszystkich e, okolicznych, zaprzyjaźnionych, e, które otaczają nas w gminie Czarna Dąbrówka, a dzisiaj gościmy e, pana Mariana Hausen, nadleśniczego. Jeśli to będzie przy takim osobistym również jego zaangażowaniu, jak, jaki poświęcił się zdobywając ten samochód. Jest to zdobycz, że tak powiem, z zagranicy bezpośrednio sprowadzony samochód w bardzo dobrym stanie. Dzięki jego koneksjom, znajomościom taki wóz y, znalazł i rzeczywiście, kiedy widziałem jego stan, no nie zastanawiałem się również, y, żeby przekonać naszego finansistę i skarbnika, żeby z tego budżetu tegorocznego również taki samochód dla naszych ochotniczych straży pożarnych zdobyć i zakupić. Myślę, że przy tym działaniu rzeczywiście te zamierzenia.